Cześć. Będąc dzieckiem, walczyłeś o swoje. Będąc małą dziewczynką, chciałaś sprostać światu i szukałaś wszelkich sposobów, aby osiągnąć to, czego chcesz jako mała dziewczynka od swoich rodziców. Uprawiałeś różnego rodzaju gierki, żeby wyjść na swoje i żeby osiągnąć albo otrzymać, albo tupałeś nogami, żeby rodzice kupili ci to, co chciałeś. Jako nastoletnia dziewczyna, która walczyła o swoje, próbowała negocjować ze swoimi rodzicami to, co było dla niej dobre, wygodne i co sądziła, że będąc tą młodą jeszcze kobietą, może wywalczyć. Były to różnego rodzaju gierki, jakie i ty, i ja robiliśmy ze swoimi rodzicami, czy chociażby z naszym otoczeniem. Było to też obrażanie się, wywieranie wpływów. Nie mieliśmy wtedy o tym pojęcia, że używamy tego podświadomie, bądź to, co nagraliśmy od naszych rodziców, te właśnie gierki, które oni uprawiali między sobą. A my próbowaliśmy je wykorzystać później na naszym podwórku, w szkole, w liceum, po to, żeby było nam lepiej. I wydaje się, że w dorosłym życiu powinniśmy myśleć racjonalnie, powinniśmy mieć rozwiniętą inteligencję emocjonalną, powinniśmy wchodzić w związki partnerskie takie, jakie byśmy chcieli, takie, o jakich marzymy i w jakich czujemy się i pragniemy czuć się rewelacyjnie. Niestety tak nie jest. Różnego rodzaju badania o tym mówią, jak poczytamy, czy chociażby ludzie z Twojego towarzystwa, czy z Twojej okolicy, czy nawet z Twojego podwórka, czy z Twojej pracy. Cały czas się skarżą, może nie cały czas, ale od czasu do czasu słyszysz, jakie są niewygodne związki, jak ludzie między sobą nie są w stanie się dogadać, jak wchodzą w różnego rodzaju związki, związki małżeńskie, partnerskie, a po jakimś czasie okazuje się, że jakoś do siebie nie pasujemy. Coś jest nie tak. Coś nie zagrało. Miłość prysnęła się, mówi, czy różnego rodzaju inne schematy się odpalają, ale nie jesteśmy tego świadomi. Gramy w gierki. Gramy w gierki w dorosłym życiu ze swoim partnerem. I teraz, jeżeli nie jesteś w stanie tej gry rozszyfrować, ani nie jesteś świadoma tego, w co grasz, to twoje życie właśnie wygląda tak, jak wygląda teraz. Jeżeli nie jesteś świadomy, dlaczego twoja żona próbuje wywierać na tobie wpływ i w co ty grasz ze swoją żoną, partnerką, narzeczoną, to twoje życie będzie tak wyglądać przez cały czas. Chyba że doprowadzicie do tego najgorszego stanu, że zakończycie grę i odchodzicie od siebie.
To jest najprostsze, a pewnego rodzaju też najgłupsze, bo nikt nie walczy o siebie, nikt nie walczy o to, żeby się rozwinąć, bo dobrze o tym już dzisiaj wiesz, że szukając partnera i wchodząc w swoje związki małżeńskie, to naprawdę wchodzisz po to, żeby się rozwijać. Hamulce masz dobre w samochodzie i niech tak pozostanie, bo jeżeli twój partner czy twoja partnerka cię hamuje przed twoim rozwojem osobistym i mówi, że nie warto, i mówi, że nie, po co ci te szkolenia, po co ci, po co ci ten coaching, po co masz wyjazdy z pracy, po co awans, wystarczy nam to, co mamy. To znaczy, że ktoś cię hamuje w twoim rozwoju, nie motywuje cię i nie myśli o twoim dobru, ani o tym, że pragniesz czegoś więcej w swoim życiu, nawet w dorosłym życiu jako kobieta, która wychowała dzieci, jako mężczyzna, który ma pewną pozycję w firmie, nadal chce mieć coś więcej. I tego, moi drodzy, będzie właśnie dotyczyć szkolenie Go for More, które już niebawem, bo pierwszego czerwca na Jordankach. Będę mówić nie o sprzedaży, nie o wywieraniu wpływu, nie o planowaniu, ale o relacjach w związku. O takich relacjach, nad którymi ja pracuję już ponad dziesięć lat w moim związku. Podzielę się tym, podzielę się też tym, o czym opowiadają mi moi klienci, bo podam kilka case study, jak to można nazwać, po to, żebyś mogła, mógł porównać to do swojego związku i powiedzieć, kurde, a sądziłem, sądziłam, że to tylko tak u mnie jest. Nie, te mechanizmy wgrane są już od dawien dawna, a my tylko je powtarzamy. Pytanie, czy w tym związku, w którym dzisiaj jesteś, chcesz pozostać bez zmian, to nie musisz przychodzić na szkolenie. Jeżeli chcesz coś zmienić w swoim życiu i poznać przynajmniej zasady gry w swoim związku, zasady gry, bo nadal będziesz grać, tylko dzisiaj ty już wiesz, w co grasz i jak się gra będzie nazywać. Ale tego wszystkiego dowiesz się pierwszego czerwca o godzinie dziewiątej rano na Jordankach. Aby tam być, napisz do mnie albo w linku u góry klepnij miejsce, zarezerwuj, kup bilet i najlepiej zabierz ze sobą partnera albo zabierz ze sobą partnerkę. Zobaczysz, jaka będzie fajna zabawa do godziny osiemnastej. Co zrobimy, co stworzymy i jak nazwiemy swoje gierki po to, aby Twój związek był o wiele lepszy i żeby był na o wiele wyższym poziomie niż jest dzisiaj. Więc do zobaczenia na Jordankach pierwszego czerwca. Już nie mogę się doczekać, więc wszystkiego dobrego. Na razie, cześć.
Yeah. Yeah. Yeah.